W tym roku wyjątkowo wielu wrocławian spędza czas urlopu, czas wakacji w mieście, dlatego bardzo nam zależało, aby tą nową inwestycję, która kosztowała nas wszystkich wrocławian blisko dziesięć milionów złotych, oddać jak, naj, jak najszybciej. Dzisiaj za chwilę to się stanie. Dwie niecki basenowe, ta za mną dwudziestopięciometrowa i ta płytsza dedykowana najmłodszym wrocławianom, plus strefa re- rekreacyjna.
Dzisiaj otworzyliśmy dwa nowe baseny zewnętrzne we wrocławskim akwaparku. Brodzik dla najmłodszych dzieci oraz nieckę rekreacyjną dla rodzin. Brodzik ma czterdzieści centymetrów, czyli jest przystosowany tak naprawdę do, dla najmłodszych naszych klientów. Jeśli chodzi o tą nieckę rekreacyjną, tam mamy metr trzydzieści pięć, czyli tak naprawdę rozrywka dla całej rodziny. Otworzyliśmy też ogromną strefę dziecka z pirackim placem zabaw. Otworzyliśmy nową plażę, posadziliśmy ponad trzy tysiące metrów kwadratowych trawy, więc jest miejsce do opalania, jest miejsce do wypoczynku. No i tak naprawdę już teraz możemy w dniu dzisiejszym przywitać tutaj wszystkich. Zapraszamy serdecznie do korzystania z tych nowych basenów. Pojawił się też punkt gastronomiczny, strefa chill out, no i teren akwaparku powiększył się o ponad dwa tysiące metrów kwadratowych, więc miejsca starczy dla każdego. Mamy nadzieję, że też przez to, że ta nowa kasa letnia pojawiła się tutaj od strony ulicy Petrusewicza, to rozładuje to trochę ruch w okresie letnim.
Najbardziej mi się tutaj podobają baseny i zjeżdżalnie, ponieważ jest szeroki wybór basenów i zjeżdżalni.
No bardzo dobrze, bo mi się podoba, to n- n- ładnie jest, lubię pływać po prostu, no i no i oceniam dziesięć na dziesięć.
Zapraszamy wszystkich do skorzystania z tych nowych basenów i do skorzystania z naszego wejścia letniego tutaj od strony ulicy Petrusewicza.